Jądrowe jaja, czyli atom w Polsce. Budowa elektrowni atomowej w Polsce to temat, który powraca co jakiś czas. Chciałoby się powiedzieć, że jak bumerang, ale to raczej takie jojo. Kojarzycie? Taka szpulka z nawiniętym sznureczkiem, która się rozwija i nawija w rękach umiejętnego operatora. Umiecie się bawić jojo? Mnie to jakoś nigdy za bardzo nie wychodziło. Jojo, jakim jest elektrownia jądrowa, nie wymaga wprawnego operatora. Temat sam wraca co jakiś czas. Czy potrzebujemy elektrowni jądrowej? Czy będziemy taką mieli? Ano, zobaczmy. Pierwsze podejście do elektrowni atomowej w Polsce wykonaliśmy jeszcze za PRL-u. Decyzję o budowie podjęto 50 lat temu, w sierpniu, czyli mamy teraz okrągłą rocznicę. Od decyzji o budowie do rozpoczęcia samej budowy upłynęło bardzo dużo wody w Wiśle. 11 lat później w Żarnowcu, nie tak daleko od trójmiejskiej aglomeracji, rozpoczęto jej budowę. Budowy tej nigdy nie ukończono. Komunizm się skończył, stosunki z bratnim narodem radzieckim ostygły, a poziom akceptacji wśród mieszkańców też przedsięwzięciu nie sprzyjał. Nie ma się co dziwić. W 1986 roku doszło do wybuchu w Czarnobylu, a zarówno Rosjanie, jak i polskie władze bardzo oszczędnie gospodarowały prawdą na temat tego, co tam zaszło i jakie były finalne skutki. Finalny skutek czarnobylskiej katastrofy dla inwestycji w Żarnowcu był taki, że w 1990 roku odbyło się referendum dotyczące dalszej budowy. Niemal 9 na 10 mieszkańców województwa gdańskiego było przeciw. Sprawa umarła. A potem zmartwychwstała, bo już w 2010 roku okazało się, że Żarnowiec to jednak najlepsza lokalizacja dla pierwszej polskiej elektrowni atomowej, która ma powstać do 2020 roku. Czyli rok temu miała ona powstać, ale nie powstała. Czy powstanie? Ostatnie informacje, jakie płyną, każą wątpić w to bardziej niż poprzednio. Ale po co nam ta elektrownia? Otóż prądu potrzebujemy coraz więcej, bo coraz więcej go zużywamy. Jak możemy go produkować? No w Polsce dominują elektrownie opalane węglem, głównie kamiennym, ale też i brunatnym, czyli są to elektrownie emitujące sporo zanieczyszczeń, w tym dużo CO2, który sprawia, że prąd taki jest kosztowny i będzie coraz droższy. A węgiel sukcesywnie nam się kończy, jego wydobycie jest coraz droższe. Wygląda to więc na ślepą uliczkę. Bezemisyjna produkcja prądu? Mamy tu elektrownie wodne, wiatrowe oraz słoneczne. Produkcja w tych pierwszych jest również nie bez znaczenia dla środowiska. Budowa wielkich elektrowni wodnych wymaga budowania ogromnych zapór, które zmieniają ekosystem rzek. Poza tym w Polsce nie ma zbyt korzystnych warunków hydrologicznych, by takie elektrownie tworzyć.
Pozostają elektrownie wiatrowe i słoneczne, czyli popularnie zwana fotowoltaika. Mają one dwa mankamenty, z których jeden to mankament faktyczny, a drugi no nie do końca. Zacznijmy od tego drugiego. Produkcja prądu przez wiatraki i panele fotowoltaiczne jest dość droga. Wobec tego wydaje się, że produkcja emisyjna w tradycyjnych elektrowniach jest na tyle konkurencyjna, że wiatraki i panele nie mają ekonomicznego uzasadnienia. No nie do końca. Pamiętajmy o tak zwanych negatywnych efektach zewnętrznych, o których już mówiliśmy w tych podcastach. Jeśli tańszy prąd z elektrowni węglowej oznacza przy okazji smog i nowotwory płuc, to koszty leczenia tych nowotworów trzeba dopisać do rachunku za prąd, a wtedy nie jest on już taki tani. Oczywisty problem polega na tym, że trudno jest oszacować skalę tych negatywnych efektów zewnętrznych, a więc trudno porównać faktyczne koszty produkcji energii ze źródeł emisyjnych i bezemisyjnych, a dodatkowo koszty utylizacji łopat wirników wiatrowych czy zużytych paneli fotowoltaicznych też są niebagatelne i należy je uwzględniać w całościowym rachunku. Drugi mankament to niestabilność poziomu produkcji. Panele w nocy nie produkują prądu, a właśnie w nocy warto byłoby mieć światło, prawda? Kiedy nie ma wiatru lub jest za silny, wiatraki stoją, a prąd jest potrzebny. To jest zasadniczy problem. Prądu nie da się wyprodukować na zapas. Stąd te wszystkie akcje typu wieczór dla ziemi, pogaśmy światła w domach i wyłączmy oświetlenie wieży Eiffla, żeby pokazać, że dbamy o klimat. No takie akcje nie mają sensu. Jeśli nagle spada pobór mocy, to nadwyżki są najzwyczajniej doziemiane, mówiąc kolokwialnie, spuszczane do ziemi. Niewykorzystany prąd marnuje się całkowicie bezproduktywnie. Jak magazynować energię elektryczną? No to trudne i kosztowne. Jednym z pomysłów jest tak zwana elektrownia szczytowo-pompowa, czyli zapraszamy ponownie do Żarnowca, bo tam właśnie taka się znajduje. Elektrownia taka działa w oparciu o dwa zbiorniki wody, jeden położony wysoko, a drugi nisko. Gdy mamy nadmiar energii w systemie, pompujemy wodę do zbiornika położonego wysoko. A gdy potrzeba nam energii, spuszczamy wodę do zbiornika położonego nisko, a po drodze napędza ona generatory energii elektrycznej. Sprytne, co? Druga możliwość to baterie litowo-jonowe i magazynowanie wytworzonej energii w takich wielkich powerbankach. No, powerbanki znamy z życia codziennego. W sumie rozwiązanie proste, ale kosztowne. Do kosztów paneli fotowoltaicznych trzeba będzie sobie doliczyć koszt zakupu magazynu energii. Takie rozproszone magazynowanie charakteryzuje się dużą efektywnością, bo nie trzeba przesyłać prądu na duże odległości, co zawsze wiąże się ze stratami. Elektrownia jądrowa dawałaby stabilność produkcji i brak szkodliwych emisji. Minusy? No, ryzyko awarii, choć tu poziom zabezpieczeń jest nieporównywalny do takiego tam Czernobyla, oraz koszty.
Elektrownia jądrowa to bardzo droga zabawka, złożona, skomplikowana. Sami takiej technologii nie mamy, trzeba z kimś współpracować. Z kim? To jest pytanie. Czas budowy długi. I to ostatnie sporo tłumaczy. To nie jest przedsięwzięcie, które dowolny rząd rozpocznie i ukończy tak, by spijać śmietankę sukcesu. Nie, tutaj jedni rozpoczną, inni zakończą. No to po co rozpoczynać? Można coś tam porobić, poudawać, porozdzielać posady, niech sobie nasi zarobią. A po wyborach zajmą się tym inni i też sobie trochę zarobią. I tak właśnie temat energetyki jądrowej jest traktowany w Polsce. Czyli powodów do optymizmu raczej nie ma. Na zakończenie trzy uwagi. Po pierwsze, można zasubskrybować mój kanał, będzie mi bardzo miło. Albo chociaż kliknąć kciuka w górę. Też będzie mi miło. Po drugie, jeśli boicie się energii jądrowej, to pamiętajcie, że w Polsce ciągle działały jakieś reaktory jądrowe, tylko że mniejsze. Obecnie czynna jest Maria, która za 3 lata skończy 50 lat i jakoś dotąd nigdy nie wybuchła. Po trzecie, minister nauki w rządzie PiS, Przemysław Czarnek, został powołany na wiceprzewodniczącego Rady do spraw rozwoju technologii wysokotemperaturowych reaktorów atomowych chłodzonych gazem. Jest on prawnikiem, wykładowcą akademickim, więc wydaje się stworzony do rozwoju takich technologii. Gdyby był fizykiem lub na przykład doświadczonym menedżerem, to byłby problem. Może coś by się udało, może mielibyśmy własny reaktor, własną elektrownię, ale tak, możecie spać spokojnie. Do planów budowy elektrowni jeszcze nie raz wrócimy. No, chyba że Rosjanie z Węgrami i z panem Solorzem wybudują elektrownię w obwodzie kaliningradzkim, a my podpiszemy umowę na odbiór tej energii. Wówczas poza tym, że Rosjanie będą mogli nam zakręcić kurek z ropą i kurek z gazem, to będą mogli też pstryknąć taki mały pstryczek elektryczek i zrobią nam ciemność. Nie wiem jak was, ale mnie taki bieg zdarzeń za bardzo by nie zdziwił. Do usłyszenia.